Oficjalne wyniki Gali Złotych Sergiuszy. Dobra, i zobaczmy teraz. Dobra, zagłosowaliście. Zobaczmy, jak się to pokrywa. Jak się to pokrywa z ludźmi, którzy płacili za swoje ten. Każda osoba, która pisze, że mam zakola, jest nieobiektywna, tak szczerze. Moja miłość, miłość. Już? Dobra, mamy wyniki. Mamy wyniki. Mamy wyniki z komisji wyborczej właśnie. Mamy wyniki, mamy wyniki, mamy podsumowanie. Chcecie znać wyniki? Oficjalne wyniki mamy. Gdzie głosowanie na najlepszą streamerkę 2K20? Pozdrawiam cię krótko i nie graj na gitarze. Kasiu, jeśli chodzi o streamerki, to uważam, że jakby były dobre, to inaczej. Chcecie kurwa parytetów, chcecie równouprawnienia jako kobiety, chcecie być traktowane na równi, a równocześnie nie chcecie konkurować z mężczyznami w niczym. Nie chcecie razem biegać na 100 metrów, ponoć jesteśmy równi, tak? Nie wiem, czemu kobiety poniżej 10 sekund nie mogą zejść, ale się domyślam. Nie chcecie w trójboju, kurwa, uczestniczyć z mężczyznami. Zaraz coś powie, okej, są różnice fizyczne. Okej, ale tylko kobiety robią sobie turnieje dla kobiet. Żeński e-sport, żeńska scena, nie wiem, szachowa, żeńskie rankingi streamerek. Ja jestem za pełnym równouprawnieniem, więc to chyba wy musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego najpopularniejsza polska streamerka jest 68 w rankingu streamerów, bez podziału na płeć. Więc ja nie będę kobiet dyskryminował. Nie będę kobiet dyskryminował i dzielił na wszyscy plus kobiety, tylko po prostu jak się jakaś pojawi, to będziecie w rankingu najpopularniejszych streamerów, streamerek. Okej. A to, że jedyne kobiety, jakie się załapały, to największy pierdolnięty na umyśle, to nie <laughs> jest moja wina. Dobra, mamy wyniki. Mamy wyniki. Oficjalne wyniki Gali Złotych Sergiuszy.
Najlepszą ekipą roku zostaje ekipa Friza. 2359 głosów. Drugą ekipą jest Xayoo Industries 2035 głosów. Trzecią Masno Gang 963. Czwartą Team X. Piątą ekipą WK. A tu jest... A, i ekipa Fantasy dostała 15 głosów. Największy debil polskiego YouTube'a. Pierwsze miejsce Marcin Najman, 2100 głosów. Drugie miejsce już widzę po kolorze, <laughs> wiem, kto to jest. Drugie miejsce zajmuję ja. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem drugim największym debilem zaraz po Marcinie Najmanie w internecie. Siemano. W końcu. W końcu jest jakieś podium w moim życiu. Trzecie miejsce zajmuje Norbert Izgierczak, 635 głosów. Nie wiem, co jest tu większe. Kacper Broński 529 i Reżyser Życia 564. Dziękuję, dziękuję za gratulacje. Dziękuję wszystkim, dzięki, dzięki. Jesteście wspaniali. World Champion Cringe. Mistrz świata w cringe'u. Monia z Team X 2325 głosów. Drugie miejsce Take One 682. W końcu jakieś podium w jego życiu. Trzecie miejsce Kacper Ritz 556. Czwarte miejsce Kinga Łoniakowska 217 i piąte Narcyz. Najlepsza piosenka Jupitera i tutaj mamy 50% głosów, tak około Masno. Masno zdominowało ten rok. Drugie miejsce Dycha. Trzecie miejsce Leksiu. Czwarte Mini Mike. Może też przez to, że stosunkowo niedawno wyszło. Piąta kategoria, największe objawienie roku na YouTubie. Tu widzę, głosy są bardziej podzielone. Nie wiem, czy niebieski, chyba błękitny jest większy. Czukasz 1044, UEFA 993, więc tu naprawdę close było. Jak chcecie, możemy przedłużyć głosowanie. Marcysia 769 głosów. Ogólnie to miałeś wymieniony w M2 środkowy wraz z końcowym na przelotowy z przepustnicą, więc dobry wybór, aczkolwiek bez katalizatorów byłby marchewy. W autach youtuberów brakuje kozackiej 370Z, jak Jagodowy TV. Motoryzacyjni widzowie wiedzą, o kogo chodzi. Pozdro. Dzięki, Deksik. No to już przynajmniej wiemy.
Kolejne miejsce Wataha Sylwester Wardęga 698 głosów i Zebo 377. Top streamer roku. Wydaje mi się, że nie będzie tu żadnych absolutnie, nie może być innego wyboru niż Xayoo. 1626 głosów. Parys Platynow 1004. Taku 191. Evron 141. Pago 284. Popo 317, czyli to jest trzecia osoba. Zony 137 i Pisikela 127 głosów. Obczaj sobie streamka Almitini. Największy pierdolnięty na umyśle. Marcin Najman 1559 głosów. Fagata 995. Nieuczesana 371. Dawid Czech 460. Queen of the Black 453 i Random Bruce 69. Nawet wam się głosować na niego nie chciało. <sighs> Pozdrawiam Doriana, jak najbardziej. Największy upadek roku. Kamerzysta 1481, Stu 782, Abstrahuje 454, Izak 389, Mixer 411, Reżyser Życia 243 i Kacper Bloński 93 głosy. Czyli Kacper nie jest zaliczany to jako upadek. No już właśnie jest, panie Igor. I Best Car Jupitera. Kto ma najlepszy samochód na polskim YouTubie? 1354 głosy na mnie. Dziękuję bardzo. Pomimo, że domyślam się, że podoba mi się wasz obiektywizm. Dziękuję bardzo. Krzychu M2 332. Miłośnicy czterech kółek Dodge 130. Sandra BMW 334. Wojtek Gola 86. Hola KMG 230. Boxer Mercedes 76. Sasza Camaro 275. Rezi RS4 274. Budda RS6 489. Rafał Mercedes 46 i Samu Porsche 301. Więc no.
Pan Kacper tu wysłał 250 zł, dziękuję bardzo. Za polskiego pieniądza. Dużego, ogromnego. Ale nic pan nie napisał, więc wystarczy, że podziękujemy i tyle. Dzięki bardzo. No kurwa, Sawik, piszesz o tym minimajku, kurwa, biednym. Co cię, kurwa, cieszy w tym, że chłop, kurwa, został spuszczony w kiblu? Ogólnie chciałbym wam podziękować za to, że według was mam najlepszy samochód na YouTubie. Wydaje mi się, że jakbyśmy... Ale to wydaje mi się, że na każdym kanale jakbyśmy zapytali z osobna, to ludzie by inaczej zagłosowali. Dziękuję również za drugie miejsce w kategorii największego polskiego debila na YouTubie. To wiele o was mówi. Jesteście wspaniali. Jak kamerzysta upadek, on ma nadal top 2 wyświetlenia na YouTubie, bo no upadek wizerunkowy, nie? Co sądzisz o tym, że Boxdel promuje młodego 14-letniego Rafonixa w necie? Masz jakieś zdanie na ten temat? Szczęśliwego nowego roku dla ciebie i rodzinki. Nie mam zdania, bo tego nie oglądam. Wiem, że ktoś taki jest po prostu. <clears throat> Więc no. Czyli tak. Zapiszmy sobie, żebyśmy wiedzieli. Ekipa roku. Dobra, jeszcze zrobimy straf Polka tak zwanego. Zobaczymy, czy wyniki się zmienią. Dobra. Przepiszmy. Najlepsza. Dobra, tu wrócimy. Dobra, macie minutę, żeby zagłosować. Dobra, i zobaczmy teraz. Dobra, zagłosowaliście. Zobaczmy, jak się to pokrywa. Jak się to pokrywa z ludźmi, którzy płacili za swoje ten. Ekipa Friza była... Czekajcie chwilę. Jak najbardziej, Matełko, dziękuję, pozdrawiam. Dobra, ekipa roku. Zobaczmy, czy się pokrywa. Ekipa roku, results, kliknijmy.
No to tak szczerze jeszcze większy stąp niż był. Ekipa Friza również się pokrywa. Ekipa Friza wygrała. Debil roku. Najman pokrywa się również. World Championship Cringe. Monia Team X, Monia Team X. Najlepsza piosenka. Masno. Masno. Objawienie YouTube'a. Wataha. Ło. No to tu jest pierwsza, że tak powiem, różnica. Tu wygrywa Wataha. Czukasz jest na drugim miejscu, ale jest bardzo zdystansowali trzeciego. Tak jak Zasiano był Czukasz i UEFA i byli dosyć close. Tak teraz pan Wataha tutaj, no. Czyli Wataha. Streamer roku. Xayoo Paris Platynow. Czyli jest to samo. Dziękuję bardzo, Grzesiu. Również całe rączki. Również Xayoo, potem Paris. No nie oszukujmy się, to był bardzo dobry rok dla Xayoo. Nie ma co. Spierdolina roku. Najman nie uczestniczy. A tu Fagata, sorry, bo tu się... No, podobnie jest. Podobnie jest, Najman znowu wygrał. Upadek roku. Kamerzysta Stew. Kamerzysta Stew, czyli też się pokrywa. I najlepsze auto. Znowu wygrałem. <coughs> Holak jest dużo wyżej. Isamu jest wyżej. Coś Mercedesów Boxdela i Rafona nie lubicie. Wiem, że Rezi tam był wyżej. Co się stało z moją topką na Kydropie? A te prezenty mi kazali zamienić na cukierki, żeby nie było, że jest nieuczciwie, bo ja tam dużo tego nafarmiłem, byłem top 1 z Tekwanem i powiedzieli, żebyśmy to wydali. Suzan Gryczka, dziękuję za wysłanie mi 5 funtów z jakimś tym, z jakimś ziomeczkiem. Dobra, odblokuję czat dla wszystkich, żeby nie było. Możecie już pisać, jak chcecie. Więc wyniki ogólnie się pokryły poza Watachą. Poza Watachą wyniki się pokryły. Wataha tutaj w objawieniu wygrał z Czukaszem. Więc no. No tak szczerze, fajnie. Ogólnie dobrze się bawiłem. Fajnie, że też jedno i drugie się pokryło, dlatego, bo jakby się nie pokryło coś, to bym powiedział, że widzowie, którzy nie zapłacili, nie mają racji, ale się pokryło. Więc jesteśmy tacy sami. Więc no. Wataha wygrał. I teraz mam, nie wiem komu wręczyć nagrodę, panu Wataha czy panu Czukaszowi. Jak to ten? Jak mamy zrobić? <coughs> Komu mamy ten przyznać nagrodę w tej kategorii? Dwa ten? Dobra, zrobimy jeszcze jeden strawpol, gdzie będzie tylko Wataha i Czukasz. Objawienie roku. Wataha. Czukasz. Dobra, będą tylko te dwie opcje. Ja blokuję czat. Ja blokuję czat. I blokuję czat tutaj i będzie jedno ostateczne głosowanie na to, kto jest tym. Dobra, macie tu ostatniego strawpolka. Możecie zagłosować na to, kto... Coś mi napisała, a nie wiem, więc miłego. Dziękuję bardzo. Dobra, idą łeb w łeb na razie. Chociaż Czukasz dystansuje tutaj pana Watachę. No, ty, no kurwa, jest event, tak szczerze. 100 głosów to nie jest jakaś duża różnica. Nadal 100, ty, jaki zacięty pojedynek. Aż no to się przyjemnie patrzy. Kim jest ten Czukasz? Taki ziomek ten. No po prostu zamiast pisać, kim jest ten Czukasz, to po prostu wpisz Czukasz. No. No tutaj Czukasz dał lekcję panu Sylwestrowi. Chyba. No już głosy coraz mniej płynnie spływają. No nadal jest close, nadal jest... Kurwa ty, Wataha, ty! Odbija się, odbija się! Haha, przegonił go, co jest? 50, 100 głosów już jest! Wataha Wardęgi, co zrobiła? Odkuli się, bo umieli. Odkuli się, bo... Damiano, ja również pozdrawiam, 20 zł, thank you a lot. Ale późno wjechali. 400 tych. 500 głosów tak z dupy poszło. Ty, ale było tak close do 2000 i nagle Wataha, pan Sylwester tu wystrzelił. No, można już chyba śmiało zamykać to głosowanie. Już głosy spływają nie za mocno. 650 głosów różnicy, 700. Czyli można było powiedzieć, że koniec końców pan Wataha wygrywa z panem Czukaszem. No nieźle. Pozdro Kwidzyn, jak najbardziej. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dobra, odblokujemy czat.
Odblokujemy czat i tyle. Więc przyznajemy zwycięstwo tutaj panu Watachowi. Wataha. Dobra, mamy oficjalne wyniki Złotych Sergiuszów 2020. Ekipą roku zostaje ekipa Friza. Największym debilem tego roku Marcin Najman. Największym cringe'em Monia z Teamu X. Najlepszą piosenkę nagrało Masno. Objawieniem roku zostaje Wataha. Najlepszym streamerem Xayoo. Największą spierdoliną Najman, czyli druga jego nagroda jest debilem i spierdoliną zarazem. Upadek roku kamerzysta, a najlepszy samochód mam ja. Co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że wspólnie dokonaliśmy wyborów. Tak szczerze myślałem o tym, żeby wręczyć statuetkę za tutaj za te nasze za nasze wybory. A wydaje mi się, że nie chcę inwestować w nikogo, bo to pewnie by kosztowało z 50 zł od sztuki, tu jest 9 kategorii, to jest pół tysiąca złotych. Jeszcze bym musiał to wysłać, 20 zł razy 9, 180 plus 140, to 630 zł, które minimum bym musiał wydać na tych ludzi. Wydaje mi się, że wystarczająco dużym propsem dla nich powinno być w ogóle, że wystąpili u mnie w plebiscycie. No. No. Dziękuję bardzo, panie Wajsik. Buziaczek dla ciebie. Wydaje mi się, że w przyszłym roku, jeśli będziemy mieli sponsora i nasza gala się rozwinie, to będziemy mieli tutaj jakąś pulę nagród. Od dzisiaj oficjalnie będę mówił, że mam najlepszy samochód na polskim YouTubie. No bo tak jest. Wybraliście to. Pisz do winnerów. Chcę napisać: siema Marcin, wygrałeś w plebiscycie na debila roku i na spierdolinę umysłową? Zrób odcinek, do nich dzwonisz i mówisz o wygranej. Do ekipy Friza nie mam telefonu, do Najmana nie mam, do Moniki nie mam, do Masno nie mam, do Wardęgi nie mam, do Ksaja nie mam, do Najmana nie mam, do kamerzysty nie mam, no mogę sam do siebie zadzwonić. Zadzwonię sam do siebie.
Halo? Ty, słuchaj, bo wygrałeś w konkursie. O, siema, a w jakim? No, twoje auto zostało tutaj nominowane oraz zwyciężyło w konkursie na najlepszy samochód tego roku. O kurwa, ale fajnie, co wygrałem? Nic, chuj ci w dupę, po prostu tyle, wygrałeś. Okej, no siema. Dobra, zadzwoniłem do Nitra i mu przekazałem. Jesteś bezbekiem? <laughs> O kurwa, trochę jestem. Nie, tak szczerze trochę jestem, przepraszam. Przepraszam.